To mini break, the surprise opens a pack of cravings, behind which lurk the absurd notion of leaving your house, certain motion sickness, and the terrifying prospect of interacting with other cultures.
Weekendowe wypady za granicę otwierają wrota szaleństwa. Za nimi czeka opuszczenie domu, choroby lokomocyjne i koszmar interakcji z innymi kulturami. Jak się w tym odnaleźć, nie tracąc głowy?
How can a cat get his or her bearings without flinging open a full bag of marbles?
Nie traćcie nadziei.
But do not rend yourself in twain, for I, a tired man called Richard Ayoade, am about to separate the fresh from the wickety wickety whack.
Ja, Richard Ayoade, przybywam, by oddzielić dla was ziarno od plew.
I, whilst yoked to some people who have long since lost their right to earthly anonymity, am going to take you hurtling through a maxi mini break.
W towarzystwie znanego celebryty poprowadzę was maksymalnie nasyconą trasą.
This is travel without mercy.
To podróż bez miłosierdzia.
Tonight, 48 hours in Europe's most sun-soaked capital.
Dziś czeka nas 48 godzin w Lizbonie, najsłoneczniejszej stolicy Europy.
3.5 mil visitors assemble annually to take in tiling, fishy dishes, and steep gradients.
Co roku pielgrzymuje do niej 3,5 miliona turystów, zwabionych ceramiką, daniami z ryb i stromymi uliczkami.
Joining me to withstand this near intolerable burden is writer, comedian, and man, Adam Buxton.
Moim towarzyszem będzie pisarz i komik Adam Buxton.
Come on! Together we will soar ever skywards,
Razem wyjedziemy pod niebiosa.
This takes us out of the chocolate factory, right through the roof to space.
Winda zabierze nas prosto w kosmos.
seek surgical intervention,
Skorzystamy z pomocy chirurga i odkryjemy ciasteczkowy spisek.
and crack a custardy conspiracy.
Have we gone from custard tarts to David Icke so quick?
Jak to się stało, że przeszliśmy do Davida Icke'a?
Why didn't you get there sooner?
Dlaczego tak późno?
We're here. Should we have come?
Przyjechaliśmy, ale czy było warto?
This is going to change my life.
To zmieni moje życie. Travelman, 48 godzin w Lizbonie.